Comes a show search Mr.
Przedstawiają program o poszukiwaniach tego jedynego.
Right.
Drogie panie, nadciąga pomoc.
Well, lady has finally arrived. Meet
Oto Steve Ward, jeden z najlepszych swatów w kraju.
matchmakers in the country.
Potwierdzają to liczne małżeństwa.
Marriages to show for it. My goal is
Pokażę kobietom, że nie mają pojęcia o tym, co myślą faceci.
you don't have a clue.
I tell them
Zawsze mówią mi, że wyglądam młodo.
you're 25, 26.
Kto?
And who's telling you that?
The guy.
Faceci. W barach?
In a bar? Why? Because they're trying to get you bed.
Chcą się z tobą przespać.
I'm here to tell women what they want to hear, but what they need to hear to find.
Powiem kobietom nie to, co chcą usłyszeć, ale to, dzięki czemu zdobędą miłość.
I want a nice guy, but I also need to have something else about him, like a little edge to him.
Chcę miłego faceta, który czasem potrafiłby być ostry.
I don't think you would know a good guy if he fell out of the sky tomorrow.
Nie rozpoznałabyś dobrego faceta, nawet gdyby spadł na ciebie z nieba. Pytałaś kiedyś mężczyznę, jak w tym wyglądam?
I'm the one who's going to tell you.
Ja odpowiem, wyglądasz do bani, przebierz się.
My mom's been a matchmaker for 20 years.
Moja mama jest swatką od 20 lat.
She's the one who gave me my start.
Poszedłem w jej ślady. Oni do siebie nie pasują.
Who do you got?
Trochę głupkowaty.
There are a lot of women out there who could use a lot of help.
Wielu kobietom potrzebna jest pomoc. Dla najcięższych przypadków przygotowałem miłosną szkołę.
For those most difficult cases, I've got this tough love boot camp. I'm taking on 8 of my toughest.
Wezmę 8 kobiet, które są singielkami, lecz nie wiedzą dlaczego.
These women are desperate and single and can't figure out why. Over the next 8 weeks, I'm going to teach them to prepare them to meet Mr.
Przez 8 tygodni przygotuję je do spotkania tego jedynego.
Right. This boot camp is about the male perspective, how they see you.
Nauczę was męskiej perspektywy.
Jacqueline.
Jacqueline, króliczek Playboya, farbowana blond lala.
I mean, Playboy Bunny kind of down.
Fortunately, what men think does matter.
To, co myślą, jest ważne.
We all know these women.
Znamy takie kobiety.
They got a whole lot to offer, but are wondering why they're still single.
Mają wiele zalet, ale wciąż są samotne.
I tend to date a guy for 2 weeks and then I just cut it off, to be
Chodziłam z nim 2 tygodnie.
Really?
totally honest. Yeah, I freak out.
I'm here to tell them why.
Jestem tu, żeby pomóc.
Judging men based on their graphing your dates.
Ocenianie facetów po stopach, grafik randek to głupota.
This is one big crock. If you follow my rules I guarantee you find you a match.
Jeśli będziesz przestrzegać moich zasad, gwarantuję, że kogoś znajdziesz.
Independent.
Piękna i niezależna.
He's tall. He has perfect teeth, perfect smile.
Jest wysoki i ma niesamowity uśmiech.
I can find them to make it through my tough love boot camp first.
Pomogę im się zakochać, ale muszą przetrwać w mojej szkole.
If you don't want to listen to it and you don't want the feedback, the door's right there.
Jeśli nie chcecie słuchać, co mam wam do powiedzenia, tam są drzwi.
Don't let it hit you in the ass.
Uważajcie na tyłek.
My name's Steve Ward, and I'm one of the most successful matchmakers in the country.
Nazywam się Steve Ward i jestem jednym z najlepszych swatów w kraju.
Nobody knows
Nikt nie zna singielek tak jak ja.
the lonely,
Samotne, naiwne, wybredne.
the needy. I can tell by the look on your face, your clothes, your body language.
Poznaję to po twarzy, po ubraniach, po gestach.
I know what they're thinking.
Wiem, co myślą.
And if you follow my rules, I guarantee and will find you the man of your dreams.
Przestrzegajcie moich zasad, a znajdę wam wymarzonego faceta. Musicie przejść miłosną szkołę przetrwania.
But that's only if you can take my tough love.
Miłosna szkoła przetrwania.
Today, Toughest cases are arriving at boot camp.
To moje podopieczne.
First up is Jacqueline.
Jacqueline ma obsesję na punkcie ślubu.
So wedding obsessed, she scares off guys like they're Japanese villagers.
To przeraża facetów.
I'm going to call her Miss Bridezilla.
Panna Młodozilla.
I am Jacqueline. I come from Oklahoma.
Panna Młodozilla.
I'm 22 years old.
Jestem Jacqueline, pochodzę z Oklahomy, mam 22 lata.
My mom was married at 22.
Moja mama była już w moim wieku mężatką.
I to get married at 25 and then start having kids.
Ja chcę wyjść za mąż w przeciągu 3 lat, potem dzieci.
I've already planned out my wedding dress.
Wybrałam już suknię ślubną.
I don't see the point of dating people that aren't husband material.
Nie umawiam się z facetami, którzy nie chcą się żenić.
My last boyfriend did not want to get married until he was 30, and he thinks I'm stupid for putting an age on him.
Mój ostatni chłopak chciał poczekać do 30. Potrzebuję swata, bo chcę być jeszcze młoda na własnym ślubie.
He's 25. I need this matchmaker's help because I want to be young when I get married.
And then we have Jody, 38 years old and already riding off into the sunset all by herself.
Mamy też Jody. Ma 38 lat i odjeżdża samotnie ku zachodzącemu słońcu.
I'm going to call her Lone Ranger.
To panna samotny strzelec.
I have been a bridesmaid 18 times. I was like the girl who was most likely to get married first, and now all of a sudden I'm the girl who's still looking for the guy.
18 razy byłam druhną i wciąż szukam faceta. Dwa serwisy randkowe odrzuciły mnie jako beznadziejny przypadek.
I've tried everything. Two dating websites have deemed me unmatchable, and I'm freaking out.
Zaczynam się bać. Jeśli ten swat mi nie pomoże, pewnie zostanę sama.
Like, this is giving me panic attacks and anxiety like you've never seen. I'm running out of time. And if this matchmaker can't help me, I just might end up alone.
Next up is Arian.
Oto Arian. To typ dziewczyny, która wychodzi z klubu, kiedy inni idą do pracy.
She's the one you see walking out of the club when you're walking in. I'm going to call her Miss Party.
Panna imprezowiczka.
My name is Arian. I'm 27.
Mam 27 lat.
I would say sex is extremely important to me.
Uważam, że seks jest bardzo ważny.
I have my list of all the guys I've had sex with, up to 100.
To lista facetów, z którymi się przespałam. 100 pozycji.
I do get lonely.
Po seksie czuję się samotna.
That feeling after, I feel I would I just I would love to have somebody there for like a Sunday night, a Monday night to watch movies.
Chciałabym mieć z kim spędzić niedzielny wieczór, zjeść kolację, obejrzeć film. Może potrzebna mi inna perspektywa.
So maybe it would take some outside perspective to see something that I'm missing.
And then there's Jess.
No i Jessa.
If she has your phone number, chances are she already knows where you live.
Jeśli ma twój numer telefonu, to pewnie wie już, gdzie mieszkasz.
I'm going to call her Miss Fatal Attraction.
To panna fatalne zauroczenie.
When I start dating a guy, I always think it's more serious than he does.
Kiedy zaczynam z kimś chodzić, zawsze przejmuję się bardziej niż facet.
Google their name, try to find pictures of them.
Googluję go, szukam zdjęć w internecie.
I can't even get a date with a guy because I over-text somebody and it overwhelms I've been dumped many times.
Nie dochodzi nawet do drugiej randki, bo wysyłam za dużo SMS-ów. Płoszę facetów. Porzucano mnie już wiele razy. Potrzebuję pomocy.
I really need this help.
And then we have Natasha.
A to Natasza.
Her emotional compass is about as accurate as a broken weather vane.
Jej kompas emocjonalny działa jak zepsuty barometr.
I'm going to call her.
To panna zagubiona.
I'm Natasha. I'm 20 years old.
Mam 28 lat.
I tend to go for guys that have problems.
Trafiam na facetów z problemami.
You have an emotional boo-boo, let me come in and put a Band-Aid and fix it.
Kiedy ktoś cierpi, chcę mu pomóc.
Like I do want to fix it.
Potrzebuję swata, żeby mnie z tego wyleczył.
I need a matchmaker because I need to get rid of my nurse curse.
And then we have Stasha, direct from Eastern Europe and as tough as the Iron Curtain.
A to Stasza. Pochodzi z Europy Wschodniej i jest twarda jak żelazna kurtyna.
I'm going to call her Miss Ballbuster.
Panna żelazna kurtyna.
I'm 33.
Mam 33 lata, niestety.
Ballet school is like an army.
Szkoła baletu jest jak wojsko, to wpłynęło na moje związki.
I feel that it's ballet school affects a lot of guys because I'm very strict.
Jestem bardzo surowa. Onieśmielam mężczyzn.
I really intimidate guys. I'm kind of sick of it.
Zawsze mówię im prawdę.
They will always hear the truth. I will be like, you gained some weight, or it's why would I be satisfied with something less than me?
Hej, trochę przytyłeś, albo twój jest zbyt mały. Dlaczego mam traktować innych lepiej niż siebie?
Why?
Next up, we have Abiola.
Następna jest Abiola.
Getting in with her is harder than getting into Harvard Business School.
Umówić się z nią to jak dostać się na Harvard.
I'm going to call her Miss.
To panna wybredna.
I'm Abiola. I am 32 years old.
Mam 32 lata.
I believe in fairy tale.
Czekam na księcia z bajki.
I'm still waiting
Prince Charming. This is my guys' dream book.
To moja księga marzeń.
It's got what I'm looking for in a relationship.
Oto moje wymagania.
Committed, kind, generous, caring, funny, intelligent, sexy, loyal, available.
Oddany, miły, przystojny, seksowny, inteligentny, wierny, no i wolny.
I've gone like a year without having sex.
Od roku nie uprawiałam seksu. Tracę wiarę w mężczyzn i potrzebna mi pomoc.
Losing faith in men. I need help.
And last but certainly not least, we have Taylor.
I na końcu mamy Taylor.
She sucks the life out of a man like she's a praying mantis and then moves on to the next.
Wysysa życie z faceta jak modliszka i przechodzi do następnego.
I'm going to call her Miss Gold.
To panna gorączka złota.
I'm Taylor. I'm 26 years young, and I'm from Scottsdale, Arizona.
Mam 26 wiosen i pochodzę z Arizony.
I wouldn't be able to fall in love with somebody who's broke because it takes money to be me.
Nie mogłabym się zakochać w bankrucie, bo potrzebuję pieniędzy, żeby być sobą.
So the man that I date has to have a lot of money.
Więc umawiam się z bogatymi facetami.
I've been hurt, just heartbroken, lied to, and I don't know if I'm ever going to find somebody that's going to get to know who I am.
Raniono mnie i okłamywano. Nie wiem, czy poznam kogoś, kto naprawdę mnie zrozumie. Potrzebuję pomocy.
Hi.
First impressions are very important.
Pierwsze wrażenie jest ważne, a nie chciałem, żeby wiedziały, że to ja jestem swatem.
I wanted to get to know these women candidly without them knowing that I was a matchmaker. So I set up 8 women, 8 men.
Urządziłem więc szybkie randki. 8 kobiet, 8 facetów.
What they didn't know was that one of those men happened to be me, and I had my mom fill in as host.
Jednym z nich byłem ja. Moja mama udawała swata.
Welcome.
Witam.
My name is Joanne Ward, and I'm a matchmaker.
Jestem Joanne Ward i jestem swatką.
We're going to start off with a little speed dating.
Zaczniemy od szybkich randek.
When I blow the whistle, 2 minutes to engage in conversation with each and every one of these gentlemen.
Kiedy zagwiżdżę, będziecie miały kilka minut na rozmowę z każdym z tych panów.
Let's get started.
Zaczynamy.
I was a dancer.
Byłam tancerką.
That's what kind of like a
Taką w klubie, taką bez ubrania.
With my
with your clothes off? Rule number 76.
Zasada 76.
A first date is never a good time to air your dirty laundry.
Na pierwszej randce nigdy nie pierzemy brudu.
Let's go clockwise.
Zamieniamy się.
Are you wearing a wedding ring?
Nosisz obrączkę?
I married myself. I made a commitment to love, honor, and protect myself.
Poślubiłam siebie. Przysięgłam kochać i chronić samą siebie.
I kind of see myself settle down around 25, starting my family around 29.
Chciałabym wziąć ślub w wieku 25 lat. Przed 30 założyć rodzinę.
I'm a really planned girl.
Yeah, it sounds like you got a plan.
Masz konkretne plany.
Rule number 53.
Zasada 53. Nie omawiaj planów ślubnych na pierwszej randce, bo facet pomyśli, że twój zegar biologiczny to stoper.
Wedding plans up on a date, or else the guy's going to think your biological clock is more like a stopwatch.
I dated some.
Chodziłam ze złymi chłopcami.
I dated some.
Bad boy?
Jak to?
Yeah.
Have you ever tried to reform them?
A próbowałaś ich zmienić?
It doesn't work.
To nie działa.
How old are you?
Ile masz lat?
38.
38.
I'm 28.
Yeah.
So have you ever dated a guy 10 years older than you before?
Chodziłaś już wcześniej z kimś o 10 lat młodszym?
8 years younger.
Have you ever dated a guy 10 years older than you?
8. A ze starszym o 10?
Just weirds me out.
To byłoby dziwne.
Rule number 19.
Zasada 19.
There's no room for hypocrisy in dating.
Żadnej hipokryzji. Jeśli nie chcesz umawiać się ze starszymi, nie oczekuj tego od młodszych.
If you don't date guys older than you, don't expect younger guys to want to date you.
I woke up at like 4 o'clock this morning just because I wanted.
Malowałam się dziś do 4 nad ranem.
But what if I had to wake up get kids ready too?
Gdybym miała dzieci, nie wyglądałabym tak dobrze.
I wouldn't look this good.
These women are facing problems women I work with face every day.
Mają te same problemy, co wszystkie singielki. Są wybredne, boją się przed kimś otworzyć, mają obsesję na punkcie ślubu.
Being picky, keeping your guard up, obsessing over getting married. And that's what's keeping them from meeting Mr. Right. Are you more of like the life of the party or the wallflower?
Jesteś raczej duszą towarzystwa czy cichą myszką?
It just depends on the situation.
Dopasowuję się do sytuacji.
I'm very situational.
So you tend to sort of play the part?
Wcielasz się w rolę?
Absolutely.
I'm Serbian.
Pochodzę z Serbii i jestem wampirem.
Rule number one.
Zasada numer 1.
Don't be
Żadnych dziwactw.
Okay, guys.
Panowie, dziękujemy za udział.
For participating. Okay, ladies.
Drogie panie, nie jestem waszą swatką.
I do have an I am not your matchmaker. Are you
Poznajcie swojego swata.
your matchmaker?
Dzięki, mamo. Oszukał nas.
I've been duped.
Nazywam się Steve. Jestem waszym swatem.
I'm feeling a little but I'm along for the ride.
Trochę mi głupio, ale wybaczam mu. Razem z mamą zaaranżowaliśmy wiele związków i małżeństw. Chcemy wnieść do waszego życia trochę miłości. Dokładnie zapoznaliśmy się z waszą przeszłością, a po tych paru minutach widzę, że żadna z was nie jest gotowa na związek. Abiola, życie to nie bajka, a ty nie jesteś księżniczką. Jody, dobiegasz 40, a zachowujesz się jak 30.
You know what? AJ
To tylko liczba. Mam jeszcze 356 dni do 40.
Until I get there.
Jessa, przechodzisz kryzys osobowości. Musisz dowiedzieć się, kim jesteś. Ariane, życie to nie klub ze striptizem.
Oh, I thought Steve was hot.
Steve mi się podoba. Chętnie bym go... Jacqueline? Świat nie skończy się, jeśli zaraz nie wyjdziesz za mąż.
Oh, no.
Natasza, jeśli chcesz kogoś uratować, zacznij od siebie.
I thought Steve's initial were pretty dead on.
Jego pierwsze uwagi były trafne. Stasza, nie bądź taka zimna, to nie pomaga.
I mean, he can say I know who am I Well.
Niech mówi, co chce. Wiem, kim jestem. Taylor, pewnie nie przepracowałaś w życiu nawet jednego dnia. Pewnie nie. To musi się zmienić. Już znalazł mi za skórę. Za Chiny Ludowe mu nie zaufam. Czeka was 8-tygodniowa miłosna szkoła przetrwania. Jeśli będziecie przestrzegać zasad i posłuchacie moich rad, znajdę wam miłość. Lecz jeśli nic się nie zmieni, możecie zostać samotne. To okropne. Nie chcę tego słuchać. Pomyślałam...
Was just like, OMG.
O mój Boże. Za chwilę rozpoczniemy pierwszy test. Kobiety w tej szkole mają chorobę randkową, którą wyleczyć można tylko brutalną szczerością. W końcu to szkoła przetrwania.
Coming up.
Za chwilę.
I need you to be brutally honest.
Chcę, żebyście szczerze je ocenili.
I want you to evaluate them head to toe.
Każdą z nich, od stóp do głów.
It looks like she was like 6 foot tall and somebody squashed her down to about 5 foot.
Wyglądała, jakby miała 2 metry i ktoś skrócił ją o ćwierć.
I have no problem with guys.
Nie mam problemów z facetami, bo eksponujesz balony.
Of course, because you're out there feeling like
You know what? Doesn't make a difference if I button this stuff.
Co za różnica, czy zapnę ten guzik.
it actually And later.
A potem? Ona jest brzydka jak szkafa. Twój głos przewierca mi mózg. Szczerzy, obejrzyjcie każdą z nich od stóp do głów, a potem to omówimy.
One of these girls coming out one at a time, and I want you to evaluate them head to toe. After they're all done, we'll go upstairs, we'll talk.
To jak ścieżka zdrowia.
It's like a reverse walk of shame.
Guys, it's Jess.
Panowie, to Jessa.
Let's see. I was the first girl, and I felt absolutely uncomfortable.
Byłam pierwsza. Czułam się źle.
It was just such an odd, horrible situation.
To było okropne.
You're up, Mama. Oh, boy.
The next one is Arian.
Arian?
I felt like a doofus when I did the walk.
Czułam się jak głupek.
Ta-da. I actually said ta-da <laughs> when I turned around.
Powiedziałam nawet tada.
Guys, Jacqueline.
Jacqueline?
Abiola.
Abiola.